Jest dużo więcej tolerancji we Włoszech niż w Polsce. W Polsce ze względu na to też, że Kościół bardzo mocno tu działa, mocniej niż we Włoszech.
Mhm. Mhm. To jest bardzo ciekawe, bo kiedy pomyślimy sobie, że mamy tak naprawdę trzy kraje w jednym, bo tam jest San Marino, Włochy i Watykan, no ale tutaj tak, <laughs> nie zapominajmy i pozdrawiamy wszystkich mieszkańców San Marino, zwłaszcza, że tam mieszka spora grupa Polaków.
Tak. A, no tak, San Marino, zapomniałem. <laughs>
I mamy ten Watykan, stolicę Piotrową, papieża. Wydaje nam się, że to on trzyma tę rękę właśnie i piecze nad tym, żeby Włosi byli praworządni, żeby robili wszystko zgodnie z myślą Kościoła, a nie tutaj wymyślali jakieś kolorowe protesty.
I myślę, że to, co powiedziałaś, jest to dobry marketing <laughs> robiony tu w Polsce, żeby ludzie tak myśleli o Włochach.
<laughs>